Witam serdecznie po krótkiej przerwie na kanale. Zapraszam Was od razu do fajnego materiału, gdzie skrzyżowaliśmy się z Brazylią i jechaliśmy taki 1 na 1 jakby, wiecie, wyścig. No i zapraszam do oglądania. Odcinki będą pojawiały się chyba częściej.
Nie, <laughs> i on do wideokonferencji.
Może, tak, poszli się dzwonić z Brazylijczykiem.
I tak, i mówi tak, turn off the observation. <laughs> Turn off. Kurwa, ale uporczywie siedzi na tym obserwatorze, no co za
No. No to kurwa, jakby on to wyłączył, to już byśmy jechali, kurwa, drugie kółko w kwalach.
Chyba też, no tak, bo teraz włączyłem obserwatora i jest ten.
Tak, no właśnie.
Spadło jeden.
Kurwa, ty paruwo!
Panowie,
Panowie, kasujemy! Kasujemy!
Tu nie,
Kurwa, też jest,
O,
deszcz.
Będzie chciał, to dołączy.
Kurwa, pojebało tego Brazola? Wypierdalaj. Chamy. Tam jakieś trzęsienie ziemi masz?
Już miałem fioletowy sektor pierwszy, nie? Jakiś Brazylijczyk musi
No chuja, wsypałem.
1.33, 1.32, 8.
Top 4 Polska.
Adamo wiedziałem, że pierdolnie. Adamo tydzień już siedział chyba nad tym torem.
No.
Że przedwczoraj się dowiedział jak. Ale jak wylosowany był tor, to mówi tak, żem czuł.
Ostrzeżenie w kwalach liczy się do wyścigu?
Muszę się zmutować, bo mnie łeb boli. Jezus, nie jeździłem parę tygodni, tej formuły jest tragedia, kurwa. Ten chłop jest po prostu niesamowity. Oj, oj, oj. O chuj. Nie, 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 proszę. Kurwa mać. Dobra, ja mam nadzieję, że mi to szybko naprawią. O, pierdolę, kaszanę. Wziąłem oponę jakąś. Ale kurwa, teraz okrążenie. No. Ja pierdolę. Nie mogę złapać trakcji.
Dzięki, Adamo. Ja pierdolę, no nie.
We've dropped to P15.
Zakręt jebany śmierci, no. Rozpierdolmy parę głów brazylijskich. Nieźle. Pierdolę. Kurwa. On ma mózg?
All right, let's focus now for the rest of the race. We can now use DRS. DRS now available.
Nie na jakichś niskich liniach jeżdżą.
VS, use your pace.
Ale tam na poceni z przodu jadą. Ja pierdolę, ty. Polaki zajebane, ty. <laughs>
Virtual safety car is ending. Maintain your pace until we get the green flags. VSC ending. Wait for the greens.
Kurwa, nie ma slipa. What the fuck? Jest git.
Keep on him. He might make a mistake.
Zamknij mordy, Jeff. Tam Mark. W tym samym teamie jeździmy. Kurwa mać.
If you continue to cut corners, the stewards are going to give you a penalty. Be careful.
Chuj wcześniej zahamował.
Okay, safety car deployed. Safety car's been deployed. Watch your delta. Make sure you keep it positive as we catch the pack.
To odpadł. Nie widziałem. A akurat tam ktoś zjeżdża do boksu, chyba Adamo widziałem.
Right, drop your speed. That delta's too low and we're going to risk...
To jest pojebany wjazd do boksu w ogóle.
Okay, slow down, slow down. Your delta's negative, which means you're going too fast. Reduce your pace.
Maxa Verstappena udaje, kurwa.
Okay, mate.
Ale kurczę, sprytny, pewnie dzidę teraz wywali po tym zakręcie. Totalnie się tego nie spodziewał.
Okay, clear.
Dobrze, Adamo, kurwa! Zajebiste! Ja pierdolę. O chuj.
Brilliant. Nice move. Keep going.
A to było OP.
Okay, the stewards have now enabled
Co on kurwa robi, ty? Ja pierdolę, co za pojeb. On zjechał?
and gap to the car in front, 4.2 seconds.
Kurwa, jaki to ma sens?
The weather's turning. We think it's time.
A to będzie dosłownie chwilę padać i zaraz sucho będzie.
All right, we're seeing puddles now, and the dry tyre isn't capable of moving that water out of the way.
Jebane mam.
Looks like we're around the crossover point for the intermediates.
Dobra, tam pierdolisz głupoty, kurwa. Marku.
Weather's changing now. You might want to review our strategy.
Tak, zapierdalam. Zobacz, Michelin pierwszy.
Weather's changing now. We're going to have to change strategy, so it's time to box.
Adamo mi pomógł wtedy, to ja mu teraz pomogę. Odwdzięczę się. Co on robi, kurwa, ten brazol? <laughs> Jedź, Adamo, kurwa! <laughs> Udało się.
Safety. Keep your delta number positive as we form up.
Ja pierdolę. To się udało. Zrobiłem nic nielegalnego w sumie. Sobie obejrzę to do końca. Ty, a bo jest safety car, przecież ja mogę kurwa na intery zmienić, pa. A nie, oni mnie wyjebią wszyscy.